No tylko niech się w nim pani nie zakocha, bo ja byłabym zazdrosna.
Mamy okazję gościć aktorów Teatru Zagłębia w miejscu, gdzie teatr dobrze się czuje, czyli w kultowym kinoteatrze Znicz. To jest kolejny cykl, powrót do wspaniałej tradycji teatralnej.
A co, nie przeszkadzam? Nie, no coś ty.
Spektakl to jest historia Maxa, który ma trzy narzeczone, a ja gram jego pomoc domową, Nadię, która pomaga mu ogarnąć całą sprawę. I to, żeby panie się nie spotkały.
A grzeczny jesteś, jak mnie nie ma.
No raczej.
A jak kto?
Jak, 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 jak ministra.
Nadia ma bardzo dużo pracy w tym spektaklu. Bardzo dużo pracy, dlatego że po wyjeździe każdej z narzeczonych ona musi wszystko zmienić, przestawić, włożyć nowe ręczniki, nową pościel, nowe ubrania. Wszystko, żeby nikt się nie zorientował, że tak jest.
Teatr Zagłębia to e, nasz przyjaciel. Mamy nadzieję, że będą stale gościć na deskach Mysłowickiego Ośrodka Kultury, a przyszłość pokaże, czy to będą komedie, czy pójdziemy może w inne gatunki teatralne.